Słuchajcie widzowie, muszę wam coś powiedzieć. Dzisiaj zostanę tatą! Będę adoptował pięciu albo czterech nowych moich bejbusi. Zobaczycie jakich. Zróbmy wyścig na łapeczkę w górę. Kliknijcie teraz łapeczkę, kto się cieszy. Będę tatą, tatą, tatą. <laughs> Chyba, ale ja, ja się trochę cykam, wiecie, trochę się boję może, że te bejbusie mnie przerosną. Zróbmy wyścig na łapeczkę w górę. Kto kliknie łapeczkę i zanim ja tam pobiegnę do środka, do przedszkola, oni są tam już. O, zaraz, zaraz. To chyba nie są takie bejbusie. Ej, czy to nie są labubu? O nie, tylko nie to. I to są kolorowe labubu. Tam jest niebieski, różowy, szary, brązowy. O, dobra, no to teraz tam będę biegnął i adoptuję wszystkie labubu. Ale będzie jazda, ale będzie jazda. Klikajcie łapeczki za trzy, dwa, jeden. Start, let's go, biegnę, biegnę szybko. Do przedszkola biegniemy. Klikajcie łapeczki, juhu! I jesteśmy, wchodzimy do środka i są labubu. Wow! Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dobry.
Cześć labubu wszyscy, jakie ładne, jakie słodziatki.
Labubu!
Labubu i różowy, i taki szary, i niebieski, karmelowy, brązowy.
Cześć!
Ja cię kręcę, ale was dużo. Słuchajcie, chciałbym zostać waszym tatą. Ta, ta, tata.
Labubu!
Hurra!
Okej, będzie superaśnie, tylko musicie być grzeczni. Żebym was wszystkich zaadoptował, nie możecie, uwaga, uwaga, teraz najważniejsze, nie możecie być źli. Macie być mili, dobrzy, kulturalni, nic nie macie broić. Kto będzie broił, to to normalnie dostanie po, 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 z tego będę nawalał ze subskrypcji. <laughs> A przy okazji, widzowie, zostawcie subskrypcję, kliknijcie jednego subika, ja se sprawdzę i zostawcie łapeczkę, wbijamy trzy tysiące łapeczek.
Labubu są grzeczne!
Dobra, a labubu, zapraszam was, za mną!
Labubu są grzeczne i nic nie robią złego.
Za mną, labubu!
<laughs>
My zawsze jesteśmy grzeczni.
Chodźcie, chodźcie. No, zobaczymy, czy jesteście grzeczne. Labubu gadają.
Mamy nowego tatę! Juhu, labubu!
Jest! O, teraz wszyscy śpiewamy.
Tato, a gdzie będziemy mieszkać?
Zaraz wam pokażę wasz nowy dom, a teraz możemy zaśpiewać. Uwaga, wszyscy razem, tutaj wchodźcie do siebie. I trzy, dwa, jeden. Labu.
Labu, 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 labubu.
Labu, la, labu, labu, bu.
Ale ładnie, super! Woohoo! Labubu, labubu.
Dzięki, tato!
Dobra, okej.
Tato, dzięki, to nasz taniec!
Okej. Chodźcie, chodźcie, pojedziemy. Ja muszę wziąć autobus normalnie, jakiś wielki autobus, żebyśmy jechali autobusem.
Autobus, labubu!
<laughs> Autobus labubu.
Ula!
A, czekaj.
Jedziemy na wycieczkę!
Ej, czemu nie mogę we... Ej, czemu, czemu nie mogę usiąść? Ej, co jest grane? Nie mogę usiąść do au... Ej, czemu nie...
Tata, ja mogę kierować!
A ja nie mogę... Ej, nie, nie, ty nie, ja muszę.
<laughs>
Ej, patrzcie, nie mogę usiąść normalnie, coś się zbugowało.
Tata, jedziemy, no Dawaj!
No poczekajcie, labubu.
No szybko!
Labubu, czekaj, coś się normalnie, no nie można, to ty, no nie mogę kierować. Ej, czemu tak nie mogę? Ej, napisze mi ktoś w komentarzu. Normalnie nie mogę, patrzcie, nie mogę usiąść, ale dziwne, czemu tak jest?
Tylko labubu mogą kierować.
Ej, to jest dziwne, czemu ja nie mogę kierować? Ja muszę zmienić auto. Drugie, drugie dam. <laughs> No i też nie mogę, no co? Ej, czemu nie mogę kierować? Czemu nie mogę?
Bo to jest specjalne dla
Dobra.
Tata nie ma prawa jazdy.
labubu.
Ej, no co jest? Ej, ty to normalnie dziwne, no nie mogę dokierować, no co jest grane? No czekaj, muszę reset charakter.
Tata, pojedziemy rowerem może.
Okej, a, padłem. <laughs> Spadłem na dół.
Oj!
Tata, pomóc ci wstać?
Dobra, zaraz będę, czekaj. Okej, padłem.
Tata leży.
Ała, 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 nic nie róbcie mi, nic mi nie róbcie. Musiałem jeszcze raz wejść do Brookhaven. Dobra, okej, jestem z powrotem. Wszedłem jeszcze raz. Znowu wszedłem, bo dlatego, że nie mogłem kierować. Co to jest, że nie mogę kierować normalnie?
Tata, gdzie jesteś?
Jestem, jestem, czekacie za mną, czekacie. Okej, już, już wróciłem, wróciłem z powrotem, teraz spróbuję.
Tato, gdzie ty byłeś?
Okej, teraz jeszcze raz spróbuję. No nie może tak być, że nie mogę kierować. Uwaga, teraz będę mógł chyba może. Uwaga, uwaga i... Jest, mogę, jestem, jestem!
Joho! Jedziemy!
Dobra, zmieniamy.
Na wycieczkę!
Zmieniamy kolor, uwaga, i jedziemy! Labu, labubu.
Brzydki kolor jest.
Labu, labubu!
Labu. Labu. To jaki kolor chcecie? Kolor niebieski? Jaki?
Ma być ładny kolor.
Niebieski! Brązowy, brązowy!
Luzowy, luzowy!
Niebieski!
No nie wiem jaki, no ej, no spokojnie, no nie, to ja nie nadążam, no nie, jaki kolor, no nie wytrzymię, jaki...
Luzowy! Niebieski. Ma być ładny
Ja chcę brązowy!
No nie wytrzymię, ile mam tych kolorów zmieniać, no już nie dam rady, no jaki, zdecydujcie się.
luzowy! Wszystkie kolory mają być!
No nie.
Wszystkie ma zmieniać!
Kolorowy!
Nie dam rady, nie można zrobić kolorowego busu potęczowego.
To ja nie jadę nim.
Dobra, zmienię niebieski.
Tata, jesteś słaby!
Okej, wsiadajcie, bachory, wsiadajcie, rzecz. Dobra, okej, jedziemy.
No dobra. A, no dobra.
Okej, labu, labu, labubu. Jadą labubu, tylko bądźcie tam grzeczni z tyłu, macie być grzeczni, słyszycie?
<laughs>
Dobra, jedziemy teraz tu w lewo. Dobra, teraz tutaj do góry. Okej, i zrobimy tutaj. Uważajcie, tylko nie wypadnijcie, poważnie. Teraz tutaj jedziemy. Okej, ostrożnie.
Patrzcie, otwieram okno.
Ej, uważaj, ej, nie, ostrożnie, uważajcie! Tutaj bądźcie!
Uciekamy!
Nie, nie uciekajcie, ej.
Co to jest?
Chodźcie tutaj. Okej, idziemy.
A co to jest?
Idziemy tutaj, zrobię wam domek, muszę zrobić duży dom. Uwaga, to będzie dom premium, robię dom premium! Najlepszy dom na Brookhaven! Wow!
Tato, zrób mi
Największy.
To za
pokój niebieski.
To jest duży dom, ja zmienię kolor zaraz.
dom!
On jest dom premium, tylko mogą mieć ludzie premium. Jak nie macie premium, to nie możecie mieć. Dobra, a ty masz premium, Labubu? Bo ty jesteś niebieski.
Ja mam wszystko.
O, Labubu ma premium. Dobra, idziemy teraz tu, czekaj, zmieniam na niebieski. Proszę bardzo i możecie wejść, no, macie. Okej, wchodzimy.
To będzie nasz dom?
Tak, to będzie wasz dom. Proszę bardzo, zamieszkajcie. Tylko Labubu dobrze się zachowujcie. Teraz włączymy telewizor i może będziecie oglądać. Wszyscy tutaj siadamy. Siadamy, Labubu, siadamy. Tutaj we dwójkę, tak, dobrze, ładnie. I tutaj poprawię. Siadamy wszystkie Labubu.
Ale wygodnie.
No dobrze, ładnie. O, wszyscy sobie siadli i odpalamy telewizor. Uwaga, włączam i jest, włączył się! Wow, ej, zobaczcie, tutaj mamy nową grę! Moja nowa gra wleciała, ej, mój cały sklep, patrzcie tutaj, wow, jak leci w telewizorze. Widzowie, wpadajcie, sprawdzajcie te wszystkie rzeczy, które tutaj wam się pokazują. Jest, są nowe głośniki, nowa gra Smile Team, gdzie możecie sobie rzucić Złapać, tak samo budziki i te wszystkie rzeczy, zobaczcie, ile ich jest. Na przykład jest nowa gra Rzuć i Złap, gdzie możecie tutaj mieć taką tarczę, założyć ją sobie na dłoń, tutaj na rączkę, za pomocą paska, następnie od, odklejamy tutaj piłeczkę, zobaczcie, pum, i teraz zobaczymy, czy dam radę złapać. Uwaga, rzucam i łapię, jest! Nie, nie, nie złapałem. O nie, nie złapałem, jeszcze raz, uwaga, i jest! No nie, nie, nie złapałem drugi raz, czekaj, drugi raz, uwaga, uwaga, trzeci, ups. Ja złapałem! Patrzcie, mam, piłeczka się trzyma. Musicie dobrze złapać i właśnie tutaj, jak piłeczka się przyklei, to ona się trzyma. Link w opisie, to jest moja nowa gra i są też nowe budziki, które was obudzą do szkoły i nie tylko, na wakacje tak samo. Smile Team, budzik pokazuje godzinę, czas, temperaturę, datę. Link w opisie smileslow kropka p l, budzik też świeci. Gdy go klikniecie, to się zapala. No, labubu, fajne? Fajne rzeczy mam na sklepie?
Super!
Tak, fajne rzeczy.
Ja chcę wszystko!
No, link w opisie smileslow kropka p l. Dobra, labubu, co chcecie teraz robić, powiedzcie mi, co chcecie robić?
Tato, a widzisz, jakie labubu ma brzuszek?
Labubu, no. U, jaki gruby brzuszek, co to?
Duży brzuszek labubu ma, labubu głodne.
Aha, głodny, okej,
Głodne
Bardzo, jeść,
idziemy.
labubu,
Chodźcie,
jeść, jeść, jeść,
głodne!
chodźcie, zrobię was, zrobię, tylko
jeść.
Chcemy jeść!
spokojnie. Spokojnie, ostrożnie, nie, to nie tyle wody. Spokojnie, myjcie rączki, nie chodź tutaj stopami do góry, do niej wytrzymie.
O nie, nie, co ty robicie?
Spokojnie, spokojnie. Oj, ktoś tu la... No nie, ktoś tu... Ej,
O,
Jedzonko!
spokojnie, spokojnie.
lodówka, tu jest lodówka.
No nie rozlał, nie, wasze ostrożnie, no z lodówki możecie wziąć.
Aha, o, o, pizza.
Wszystko se wezmą, nie no. No, możecie se wziąć.
Mm.
Ja cię kręcę.
Niam, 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 niam.
Wziął pizzę, patrz jak suwa w pizzę.
Niam, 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 niam.
Wszystko mi wyjecie z lodówki, tylko ja nic nie będę miał, do je masakra.
Tata, pusto tu jest na zakupy.
Normalnie urgh, wkurzyłem się, to wszystko mi wyjecie. Normalnie jestem wkurzony.
Czekolada?
Ja chcę do
No nie.
O,
pokoju.
O, i co to jest? O fuj, czekoladą mi... O nie, no masakra, teraz muszę po was sprzątać. No nie labubu.
tutaj, tata.
Teraz muszę znaleźć tutaj do sprzątania. No, no tragedia.
A co tu jest? Bo tutaj... Co to jest?
Hmm. Muszę sprzątać teraz. Nie no, tragedia.
O, gramy w gry!
Uuu.
Okej, sprzątam, sprzątam.
Tak, gle.
No nie, weźcie. Jestem wkurzony, bo muszę po was sprzątać. No ale tutaj muszę, okej, tu posprzątam, tu.
Co tu się robi w tym komputerze?
Tata, tu są jakieś cyferki!
No a co, co, co tam?
Pieniądze!
Ej, co wy mi robicie?
Bierzemy!
Nie, nie wchodźcie mi do banku mojego! Ej, wy podocha, wydocha! Ja mam tam zmioty!
Chyba wysłałam pieniądze!
A macie, a macie, a macie zmioty! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz zmioty, a masz zmioty!
O, talerze!
A masz, a masz.
Kocham talerze!
No nie, oni mi grzebali w banku. Ej, tu są moje pieniądze, a one jeszcze mi tutaj okradną. Tu muszę wyłączyć, okej, wyłączam to, dobra. Skanowanie wirusów. Jeszcze mi wirusa wgracie i stracę pieniądze wszystkie.
O, du, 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 du.
Okej, wyłączyłem.
Labu, labu, bu, labu.
Złaź się z tego stołu, złaź się z tego stołu. O nie, no co za dzieci.
Labu, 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 bu.
Jakie... Jakie one są niegrzeczne!
Imprezkę robimy!
Jesteście ba- bardzo niegrzeczne jesteście. Chodźcie do góry, do góry za mną. Chodźcie tutaj.
A czemu?
Idziemy się wszyscy teraz kąpać, jesteście brudni. Chodźcie tutaj.
Nie.
Do kąpania.
Ja nie lubię wody, labubu nie
Kompanie.
Do kąpania wszyscy.
lubi wody. Labubu nie lubi wody!
Do kąpania, do kąpania, bo was zaraz... A masz z moty, do kąpania, do kąpania z was. A masz, a masz, a masz z moty, a masz.
Ała, au, au!
A masz, a masz, dobra, do, do kąpania, wszyscy.
Labubu nie lubi
<laughs> Jak się kopią wszystkie. <laughs>
Jakie ładne talerze. Chcę ten talerz.
No, kąpcie się, co? Co? Jakie talerze? Jakie talerze? Czekaj, co? Gdzie, gdzie tam?
Oj, upadł.
O, ty mały! Ej, co jest? Chodź, ja ci zaraz dam, chodź, no już, już, już mi, już mi, już mi, do, do kąpania, do kąpania.
E, e, e. To nie byłem ja, to luzowy.
Tu chodź, chodź tu na lewo, chodź tu na lewo, tutaj. Idziesz tutaj za mną, idź, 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 tutaj do kąpania.
Labubu nie lubi wody.
Wszyscy do kąpania macie iść, do kąpania z wami. Dobra, tutaj, no, no, tak, idź, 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 dobra, i się kąpiecie ładnie, tak, myjcie się.
A. Labubu zły.
Ciapu, ciapu, mydełko fa, siabada, ty ja, mydełko fa.
Ja już nie chcę się myć.
Dobra, jest. I teraz to rączki teraz umyć, rączki proszę.
Już, za dużo.
No, rączki myją elegancko, ładnie, tak, myją rączki, dobra.
A. Uuu.
Okej, wszystko zrobione.
My chcemy się się robi?
Gasimy.
Bawić.
Dobrze, chodź, idziemy się bawić na dwór. Chodźcie, chodź na dwór, wyjdziemy. Ale one są niegrzeczne, jakie one są niegrzeczne, normalnie jestem wkurzony, nie? Dobra, chodźcie tutaj.
Ja chcę na lowele. A ja chcę na basen.
Tutaj chodźcie z tyłu. Tu jest basen, możecie się wykąpać.
A ja chcę, ja chcę słodycze.
Woo!
O nie.
Fajny basen? Co, słaby? Słaby?
Mały basen.
O nie, słaby basen.
Nie ma zjeżdżalni.
Okej, dobrze, no to chodźcie. Chodźcie tutaj. Ej, zostaw!
Tata, co to jest? No co to jest?
Co ty robisz? Ej, ej, zostaw to. Nie można malować, nie można malować.
Znalazłam takie coś.
Co? Co znalazłaś?
Uuu. No taki wałek znalazłam.
Nie maluj tym, nie maluj, żebyś nie pomalowała mi domu. Ej, to, to jest to ten, nie malujcie mi. No nie, żebyś tutaj mi nie zrobiliście.
Ale ładnie robisz, wow.
O nie, o nie, ej, nie!
To jest niebieski.
Ej, zaraz, zaraz, one mi malują, nie malujcie. Ej, co ty mi namalowała? Nie! Co ty mi namalowałaś, labubu?
Teraz jest ładnie.
O nie, no masakra, pomalowała mi normalnie ścianę. No nie, no labubu, ja ma teraz mam brzydki dom, bo mam kolorowy.
Jest ładny domek.
O nie, nie, nie rób mi tego, nie rób mi! Labubu, nie, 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 nie! Labubu, ej, labubu, co wy mi robicie? A, malujecie mnie, ała, nie, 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 labubu, zostawcie to!
Będzie ładny.
Ała, ała, dostaję, dostaję, nie, nie, mal... A, co wy żeście mi zrobili? Pomalowaliście...
Tata jest śliczny.
A, labubu, ale wy się źle zachowujecie, pomalowaliście mi.
Labu, labubu.
Nie no, masakra, jak ja wyglądam.
Jesteś czerwonym labubu, tata. Nowy labubu.
<laughs> Nie no, serio, one mnie pomalowały na czerwono, nie wytrzymię z tymi ladziakami. One są najgorsze, one się źle zachowują, te labubu. No nie, tragedia.
Ej, patrzcie, co znalazłem.
Na basen Tata, co to jest?
Fajny.
Co to jest?
Zostawcie to, labubu, chodźcie tutaj za mną. Chodźcie, powiedziałem, labubu.
Ja chcę na basen.
Ej, zostaw tą kosiarkę, powiedziałem, ja ci dam, zostaw tą kosiarkę.
<laughs>
Dawaj tą kosiarkę, zostaw ją.
Super zabawa.
O, ty mała jedna, zaraz ci dam, chodź tutaj.
Te krzaki to wciąga, krzaki wciąga.
No nie wytrzymię z nimi.
<laughs>
Chodź tutaj, ja ci zaraz dam, a masz.
Patrzcie, co ja mam.
A masz, zostaw to.
Patrzcie, psik. Dobra, no już.
Dobra, przestańcie, odłóżcie to, powiedziałem. Jedziemy już, jedziemy, z powrotem jedziemy.
O,
Nie no, tragedia, zabiorę was nad jezioro.
powrotem?
Nad jezioro was zabiorę.
Ja chcę, ja chcę do centrum.
Dobra, teraz jedziemy nad jezioro.
A może do kina?
Jedziemy nad jezioro i cicho.
A ja chcę w górę.
Tak.
Cicho bądźcie, jedziemy.
Team Labubu.
Dobra, jedziemy teraz nad jeziorko, żeby ich uspokoić.
Labu, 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 labubu.
Tu możecie się popływać. Czekaj, jezioro było... Mm, hmm.
Tata, szybciej, to tak wolno jedziesz!
Może na morze.
Turbo, turbo, szybko!
Okej, uwaga, tata się rozpędzi, uwaga. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, zakładam teraz turbo. Patrzcie, będę miał turbo i się rozpędzę. Trzy, dwa, jeden, klikajcie łapeczki turbo!
Jej, szybko!
Ale szybko!
Wow, boom!
Wpadniemy do wody! Oj!
Wow, ale
Co ty
Co ty
się...
zrobiłeś?
narobiłeś? Tata, ty nie umiesz!
Ja cię kręcę, ale się autobus, ty przyspieszyłem, dwieście na godzinę mieliśmy i się rozwalił.
Tata, brzydko jeździsz, brzydko!
Dobra, tu możemy się pokąpać.
Ja już nie chcę.
Chodź na leżaki.
Tata, musisz się umyć od farby. <laughs>
Okej, idziemy się umyć, chodźcie umyć się, umyć się. Uuu, idziemy teraz, puhu. Wow, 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 ale tu głęboko jest, uważajcie, tu jest mega głęboko. Możemy...
Skaczę na bombę!
Tata, nie będzie mnie widać zaraz.
Na bombę skacz, dobra, dawaj. Wow, ale dobrze, ale fajnie. Możemy się wykąpać. Ale fajnie, woohoo, woohoo! O, jest, umyłem się. O, jestem wreszcie teraz już nie bez farby jestem. Dobra, ej, złaź tam. Nie można tym jeździć.
Ej, co ty masz?
Uważaj, uważaj, o, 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 ostrożnie. Wow, uważaj. Chodź, dobra, jedziemy teraz. Już idziemy stąd, bo wy jesteście nieuważne. Idziemy, chodźcie, jedziemy teraz na centrum.
Ej, patrzcie, złapałem lybę, jestem na lybie.
I...
Patrzcie, jaka duża.
Co, ryba? Gdzie ryba jest?
Tak, tutaj jest. I sobie pływa obok mnie, tutaj przy moście.
Co, ryba? Gdzie jest ryba? Gdzie jest ryba? Gdzie?
Tu już, tu je, ona się mnie słucha, tutaj jest.
Tutaj ryba jest?
O, za tobą, tata.
Nie widzę was. Gdzie? Zaprowadźcie mnie, zaprowadźcie mnie. Gdzie jest ryba?
Ryba la...
O, faktycznie!
W motorówce.
To rekin!
Uważajcie, to rekin jest, uważajcie! To rekin, to rekin! Aaaa, to rekin!
Co ona robi?
To rekin, uciekajcie w nogi wszyscy!
Labubu to rekin, wychodź!
Chodźcie, uciekajcie!
Oj, już, już,
Uciekajcie!
Jedziemy rowerem!
oj.
Uciekajcie, jedziemy, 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 jedziemy. Wsiadać, siadać, siadać. Jedziemy. Tutaj, tutaj.
My jedziemy rowerem!
To zostawcie to! Zostawcie ten... Co to za rower? No nie wytrzymię z wami. Co to za rower jest?
Tata, będziesz prowadzić!
Dawajcie mi to rower. No nie, serio? Co to za rower w ogóle?
Musisz usiąść tam, tata!
Tu będziemy jechać jakimś rowerem? Co to za rower w ogóle? Nie no, serio.
Tak, rowerkiem! Siadaj, brązowy!
Siadaj. Dobra,
Już.
Tu jest
okej, jedziemy.
O!
zabawa! Jedziemy razem!
Labu, labu, bu, labu, labu, bu.
Tata nas wszystkich wozi!
Przyspieszamy, szybko jedziemy, szybko, dwieście na godzinę.
Szybko pedałujcie, szybko!
Wow, jak szybko! <laughs> Jak zasuwamy.
Bolą mnie nóżki.
Jak zasuwamy, wow! <laughs> Yo, o, wow, wow, ale, ale zasuwaliśmy, jak to szybko
Auć!
Tata, bo rozwalisz nas lowelek!
jedzie.
Tata chce lody!
Szybko, szybko, pedałujcie. Pedałujcie, szybko, szybko, szybko.
Ja chcę do sklepu, ja chcę do sklepu!
Wow, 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 Ole, wadaliśmy, dobra, okej.
To jest sklep, tata, ja chcę loda!
O, dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, ile klientów tutaj jest, wow! Same labubu! Dobra, wszystkie obsłużę.
Tak, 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 ja mam całą rodzinę labubu. Musimy nas pani obsłużyć, chcemy coś tu sobie kupić. Tylko ile to będzie kosztowało? O nie, labubu teraz...
Pizza, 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 patrzcie!
No nie, labubu. Ile teraz tu żarcia może być? One...
Kola!
One mogą cały sklep wykupić poważnie, o nie.
Wszystko bierzmy!
Zabawa!
Wszystko!
Wszystko!
Nie, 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 bo ja się nie wypłacę, nie mam tyle pieniędzy.
Banany!
O nie, ile kasy, ja nie mam tyle pieniędzy, ja cię kręcę.
Mleko! A co ty tu leżysz?
O nie.
Nie bawię.
Ciasteczka, bananki, pizza.
Wszystko bierzemy, wszystko to biorę, to biorę, to biorę, wszystko biorę.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie wszyscy. O nie, najgorzej, ja cię kręcę.
Mm, ile rzeczy!
Mmm, nawet balony są.
Lody!
Balony.
O nie, dobra, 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 ustawcie się po kolei wszyscy, po kolei wszyscy, po kolei wszyscy.
Ja mam pełen koszyk!
Mam balona, tata.
Po kolei, po kolei wszyscy, po kolei wszyscy. Tutaj chodźcie.
A ja zgubiłam koszyk, ktoś mi zabrał.
Okej, okej, ja, ile tu, ile tego jedzenia, ja cię kręcę, to jeszcze się wywalił z koszykiem.
Co wy robicie?
Przestańcie we mnie wchodzić!
Dobra, spokojnie, spokój powiedziałem poważnie. Dobra, teraz, okej, wszyscy po kolei. Okej, pani kasuje.
Ile tutaj do kasowania? Ja cię kręcę, ile to będzie? pięćset, sześćset, osiemset, tysiąc, dziesięć tysięcy!
Co? Ile pieniędzy? Ile kasy? dziesięć tysięcy? Ja się nigdy nie wypłacę. O nie, tylko nie to, widzowie. Muszę zapłacić za zakupy dziesięć tysięcy. Tyle, że ja nie mam tyle pieniędzy. O, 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 a jeszcze mi głośnik, jeszcze mi głośnik spadł. Pamiętajcie, widzowie, o moim fajnym głośniku, czeka na was na moim sklepie, link w opisie. I nie wiadomo, jak ja teraz za to zapłacę, ale wy możecie wejść na moją grupę. To jest moja grupa Smile Team, grupa Robloxowa, gdzie możecie wejść razem wspólnie pogramy w Brookhaven i inne gierki. A ja teraz mam problem. Co ja teraz zrobię?